Cześć wszystkim, w dzisiejszym nagraniu chciałem Wam zaprezentować zestaw podróżny do rysowania marki K D Art Studio. Tak oto prezentuje się. Zestaw zawiera dwanaście ołówków, przedłużkę do ołówków, strugaczkę, gumkę i szkicownik A pięć. Już otwieramy i zobaczymy, jak wygląda w środku. Jest to marka K D Art Studio. Wszystko jest opakowane w taki jakby portfel podróżny. No troszeczkę większy niż zwykły portfel, ale powinno się zmieścić w plecaku czy w torebce. Jest to sztuczna skóra, bardzo ładnie się prezentuje. Zestaw jest zapinany na rzepę. Mamy taką rzepę i otwieramy. I w środku mamy, tak jak mówiłem, dwanaście ołówków różnej twardości od pięć H do H B i ołówki B. Tak prezentuje się ołówek koloru czarnego z fajnym białym paskiem. Do tego zestawu, o tu fajnie, że tu mamy taką ochronę, na, żeby ołówki nam się tam nie połamały. Do tego mamy tak strugaczkę, yy, gumkę i oto taką przedłużkę do ołówka. Jakby czasem jakiś ołówek był już króciutki, to, to wkładamy tutaj tak, te końcóweczki i możemy go dorysować maksimum. Mamy tutaj, tutaj na różne grubości ołówka, na jakie grubsze i cieńsze. I do tego bardzo fajny szkicownik. Bardziej to jest blok, blok rysunkowy, powiedziałbym. Zawiera dwanaście kartek, niedużo, ale zawsze można dokupić takiego formatu bez problemu blok. Mieści się w takiej kieszonce. Czasem jakbyście mieli jakiś taki grubszy szkicownik, to można tutaj kilka kartek włożyć tutaj i resztę na, na wierzchu i też powinno się trzymać, nie uciekać. I tak oto prezentuje się zestaw. Bardzo fajny. Myślę, że jak ktoś lubi rysować i jedzie gdzieś na wakacjach i potrzebuje tylko zabrać niezbędne rzeczy do rysowania, myślę, że sprawdzi, sprawdza się bardzo dobrze. Dziękuję za obejrzenie. Jeżeli oczywiście chcecie taki zestaw, to link do tego zestawu znajdziecie pod tym nagraniem. W następnym filmie zademonstruję i narysuję Wam coś fajnego. Do następnego razu, trzymajcie się, cześć.